Patrzcie, jakie mam pieńki. Z rogu działki były zostawione do rąbania drzewa. One się przydadzą. Idziemy za domek narzędziowy. Tam będziemy dzisiaj rąbać drzewo. Mamy luty, śniegu nie ma. Kurde, ale mnie pies przestraszył. Temperatura w okolicach zero stopni. I dzisiaj sobie zapalimy w kominku.
Aż trzy sztuki.
Trzy sztuki, zobaczymy, która będzie najlepsza. Widzicie, drodzy widzowie, nasz domek narzędziowy, blaszany. Na pewno nagramy o nim jeszcze odcinek. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak ten domek narzędziowy został tutaj poskładany i stawiany, no to zapraszam na drugi nasz kanał Bezawaryjnie. Tam na pewno znajdziecie filmy dotyczące tego projektu. Jak budowaliśmy fundament, jak został stawiany blaszak. Także zapraszamy na drugi kanał.
Domek narzędziowy w jednej stronie ma wydzielone miejsce na drewno, na kosze, na śmieci. Także zaczęliśmy z tego korzystać. Jest tutaj drewienko poskładane. Takie idealne miejsce chyba jest na to.
Ono tutaj ma metr szerokości. Mieści się, jak widać, trzy rzędy drzewa. No i w ogóle nie zacina tutaj deszcz, bo drzewo jest suche.
Zobaczymy, będziemy testować, czy rzeczywiście suche, czy się będzie chciało palić.
Suche. Czuję, że suche.
A co to mamy? Brzozę, tak? Chyba tak.
Tak, to jest brzoza. Nie wiem, czy jeszcze jakieś inne, ale widać białą korę.
Jeszcze był drugi rodzaj. Nie wiem, czy buk?
One już są tak wstępnie porąbane, widzę. Ale my sobie jeszcze porąbiemy takie szczypki na mniejsze.
Zobaczcie, drodzy widzowie, mamy tutaj, <laughs> jak to się nazywa? Bazia potocznie.
Wierzba, tak?
O, tak, właśnie.
To jest wierzba, czyli bazie. No i co? Kupiliśmy to w jesieni. Pamiętasz? Dokładnie kiedy?
Bo to chyba pod koniec, w grudniu możliwe, że albo pod koniec listopada.
To już tak po sezonie totalnie i nie zasadziliśmy tego nigdzie, bo nie wiedzieliśmy, gdzie to zasadzić. Patrzymy dzisiaj, a tutaj już normalnie bazie wychodzą.
Kotki.
No i nie wiem, co z tym robić. Napiszcie w komentarzach, czy jeszcze warto jest to wsadzić w ziemię, czy tak zostawić, czy teraz w lutym, czy może już na wiosnę. Ja, mi się wydaje, że bez problemu można by było to wsadzić, ale niech ktoś, kto się zna, niech się wypowie.
Chyba będziemy próbować wsadzać, jak te temperatury ujemne miną, bo teraz ma być po minus chyba dwanaście stopni, więc jak przejdą te takie mrozy, jak będzie gleba odmarznięta, to wtedy chyba spróbujemy zasadzić.
Ale to i tak stoi na zewnątrz u nas, pod płotem i w doniczce, więc to marznie.
Więc chyba lepiej by było wsadzić po prostu w dziurę.
Tak, tylko my tego nie zrobiliśmy na samym początku, bo tak naprawdę nie wiedzieliśmy, gdzie chcemy to mieć wsadzone. I tak to zostało w donicy i, i nic z tym nie zrobiliśmy. E, Chcemy prawdopodobnie zasadzić je w rogu tutaj e, domku narzędziowego, tylko tutaj teren jeszcze był e, niedawno niezrobiony. Dopiero przy- niedawno wyrównaliśmy e, i dopiero teraz będziemy mogli tak naprawdę to wsadzić tutaj. To chyba będzie idealne miejsce, <laughs> powiedzmy, nie?
Dobra. Napiszcie, czy wsadzać jak najszybciej, czy, czy to przeżyje w ogóle mrozy minus dziesięć, bo, bo zbliżają się takie mrozy.
E, Wiesz co, weźmiemy to teraz e, do garażu.
A mamy kilka roślin jeszcze na zewnątrz pod płotem. Kupiliśmy tak na zapas. Jest jeszcze ostrokrzew trawy.
Trawy.
W doniczkach sobie stoją pod płotem.
Przeniesiemy to do garażu chyba.
Chyba trzeba będzie przenieść. Ale ładna ta wierzba.
Bo teraz y, mają być po minus y, no, dużo stopni, więc żeby się temu nic przypadkiem nie stało, nie omroziło, to weźmiemy je ze sobą.
To ja rąbię. Ale mała ta siekierka. Ta? Nie wiem. Ta jest taka cięższa trochę.
Naostrzone? A, to dwoma rękami czy jedną?
Ta jest akurat małe. Dobra.
I jak, suche?
No, suchutkie.
No, faktycznie, suche, leciutkie.
Takie cieniutkie na rozpałkę.
Miałeś dobry pomysł, żeby dzisiaj zapalić w kominku.
O, sęk. Dlatego tak było ciężko. Dobra, przetestuję tą dużą. No, o wiele wygodniej.
Wow. <laughs> Mogę ja spróbować?
Nie. Nie będę ryzykował twoim zdrowiem. Jeszcze na pół. Fajna siekiera. Taka gumowa rękojeść. Czerwony kolor. Śmiejesz się?
<laughs> Ja nie.
To, co wyciągnąłeś, to nam wystarczy, czy jeszcze będziesz rąbał?
Wystarczy. Takie drobne, ale jeszcze weźmiemy te grubsze. One się zmieszczą do kominka.
A.
Tu, żebyśmy mieli po prostu na rozpałkę takie cieńsze elementy.
Przypuszczałbyś kiedykolwiek, że będziesz rąbał drewno do kominka?
No, oczywiście. Zawsze chciałem mieć dom z kominkiem, więc przypuszczałem, że tak będzie kiedyś.
Marzenia się spełniają.
Tak jest.
Mamy podział obowiązków, nie?
Tak.
<laughs>
Ja sobie teraz chwilę odpocznę.
Tutaj się niedużo zmieści. Koszyk rowerowy, ale spełnia swoje zadanie. <laughs> Nie?
Nie będzie ci już potrzebny?
Nie. A tak naprawdę to się od drewna nic się nie stanie temu, nie zniszczy się przecież. Musimy sobie chyba coś jeszcze dodatkowego wyciągnąć.
Ale fajny ten koszyk jest, nawet położyć tam w salonie obok kominka.
Tak, i to wygląda, nie?
Ładnie wygląda.
Więc fajny, dobry pomysł miałam, nie?
Mhm.
Tak mi przyszedł do głowy. Musimy coś jeszcze jednego znaleźć. Mamy większe wiadro.
Wie... Wiadro. Dobra, niech będzie do wiadra.
No, wniesiemy do garażu. Nie będziemy tego do domu. Opowiemy zaraz widzom e, trochę o naszych drzewkach owocowych.
Jeszcze nie mówiliśmy wam, ale mamy kilka drzewek owocowych. No i oczywiście historię z nią związaną. Z nimi związaną, tak?
No.
To chodź, przejdźmy po drzewkach, ja opowiem.
To poczekaj jeszcze, nie? Trzeba tu wysprzątać dokładnie, się nie będziemy wracać. Chyba trzeba będzie na kilka razy przyjść.
Dobra, chowasz siekiery.
Tak?
Chodźcie zobaczyć nasze drzewka.
Dobra.
Historia zaczyna się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kupiliśmy drzewa owocowe w Dino za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Niesamowita wyprzedaż, więc kupiłem dwadzieścia kilka drzew. Sądziłem, że są wspaniałą promocją, ofertą, więc musiałem je kupić. Okazało się, że większość już miała suche korzenie i przeżyła tylko jedna trzecia tych drzew. I tak uważam to za sukces, że chociaż siedem sztuk przeżyło. Nie pamiętam już dokładnie, gdzie jakie zostały posadzone, ale na pewno są brzoskwinie, czereśnia, śliwy.
Śliwa, grusza. Nie wiem, czy jabłoń jakaś jest.
Tak, już nie pamiętamy, jak to było, później nam się to wszystko wymieszało.
Tak, ale drzewka trzeba zaznaczyć, że nie były podpisane.
E, więc jak mieliśmy na początku te sadzonki, to tak błądziliśmy, bo nie wiedzieliśmy, co jest czym.
I znaleźliśmy w internecie jakoś instrukcję, nie, jak to sprawdzić, co jest czym, więc
Grusze? Tak. No i chyba prościej było e, grusze poznać.
tak, te drzewa się od siebie różniły, więc tak mniej więcej wiemy, ale i tak już pozapominaliśmy, więc czekamy po prostu na owoce.
<laughs>
No i po-, popatrzcie, mamy tutaj drzewka, są takie małe. To akurat jest grusza.
O tak, i tamta następna też jest gruszą.
Ta jest, tak, ta jest najwie-, najwyższa. To jest piękna gruszka. No i tutaj mamy czereśnie na końcu. Bardzo małe drzewa. I
Będziemy tą przesadzać, żeby była bliżej wszystkich.
pewnie będzie trzeba ją przesadzić rzeczywiście, ale trzeba te drzewka teraz przyciąć. No i musimy się dowiedzieć, kiedy je przycinać. Pewnie gdzieś wiosną. No i jakoś to przytniemy, żeby one wzrastały. Już w tamtym sezonie od wiosny miały część liś-, listków, ale, yy, mało. Tutaj akurat ten pęd urósł, więc to jest największy sukces, ta grusza. A co z resztą?
Minimalne przyrosty są widoczne, bo one na początku nie były takie. One były wyższymi drzewami, drzewkami, ale ty je znacznie skróciłeś, dlatego że były suche już.
No właśnie, one były takie, już miały po dwa metry niektóre, ale żeby przeżyły, to musiałem je krok po kroku ucinać, no bo rzeczywiście już pędy były suche. No i jestem bardzo ciekawy, jak będą miały się w tym sezonie, kiedy już się ukorzeniły i od wiosny buchną. Tylko musimy teraz je umiejętnie przyciąć.
Tutaj nowy pęd powstał, widać to.
Myślę, że będą żyły. Zobaczymy. Też to taki eksperyment jest dla nas, bo nigdy nie sadziliśmy drzew, więc zobaczymy. Nawet z ciekawości, jak to będzie. No pokusiłem się na takie tanie drzewka, ale też się nie znałem. Myślałem, że drzewo to drzewo, jak jest w sklepie, no to będzie dobre, nie? A tu się okazało, okazało, że łamały się jak zapałki. No i tutaj na przykład to drzewo. Ja nie wiem, czy ono żyje, czy nie żyje. Tutaj jest, tutaj jest chyba suche, mi się wydaje.
Chyba, chyba żyje.
I dopiero tutaj od dołu zaczęły pędy rosnąć, więc pewnie będzie trzeba było go przyciąć gdzieś nisko. Będziemy sprawdzać po kolei. Jakoś to zrobimy. Na wiosnę będzie kontynuacja, aktualizacja, czy w ogóle coś urosło, więc śledźcie. Będziemy razem widzieć, czy wzrastają drzewka, czy są nowe pędy i liście.
Jest tak mroźnie dzisiaj, że chyba się już zbieramy, bo zaczyna śnieg e, posypywać.
No właśnie, zbliżają się przymrozki. Dla mnie taka zima może być. Bez śniegu, granica zera, temperatura. No dobra, chodźmy z tym wszystkim.
Dobra, to ja biorę naszą <clears throat> wierzbę. Inaczej bazie. <laughs> Na Wielkanoc akurat będzie.
Fajna ta bazia.
A dzisiaj ponuro, więc taka idealna tylko pora, żeby siedzieć w domu.
No, przy kominku najlepszy klimat. Niestety nie ma słońca, więc odpuszczamy siedzenie na zewnątrz.
To może położymy najpierw tutaj?
A i z tymi trawami. Po co myśmy tyle tych traw kupowali? Mogli...
Zasadzimy w rabacie.
No i co, w garażu je przetrzymamy teraz?
Tak, jak będzie, bo teraz mają być duże minusy, więc dobrze o tym, że o tym pomyśleliśmy. Otworzysz garaż? Może garażem?
Nie mam kluczy do garażu. Musimy iść tędy. A one przeżyją?
No tak.
Bez światła? Ale zobacz, jak ostrokrzew ładny jest. Przeżył w donicy na zewnątrz takie mrozy. Pięknie się trzyma. Zieloniutki. Tak będzie wyglądać, takie owoce. Ale niejadalne. Nie mylić z porzeczkami czerwonymi. Dobra.
Fajnie, że przy kominku są płytki.
Idealnie. Takie tutaj wydzielone miejsce na drzewo. To drzewo sobie nawet można poskładać tam pod kominkiem. Ale fajnie w koszyku tutaj sobie niech będzie.
Pokażmy naszym widzom, jaką mamy alternatywę kominka wiosenno-letnią.
O właśnie, żeby zachować klimat e, również nie tylko w zimie, ale w lecie i na wiosnę, no to mamy alternatywę za pomocą pilota. Popatrzcie.
O.
Jest imitacja ognia, pięknie się świeci, oddaje ten klimat, szczególnie w nocy. Ale zobacz, jaki piękny klimat, jak to wygląda.
Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym pomyśle.
No jak widzowie będą zainteresowani, no to pokażę, jak to zostało zrobione.
To zaczynamy!
No tak, letnia wersja zdjęta. Możemy teraz rozpalić sobie nasz prawdziwy ogień.
W ogóle ten kominek przez to okrągłe lustro tak nabrał wyrazu. Zobaczcie, jak moje żonkile się już rozkwitły. Jak pięknie wyglądają teraz.
Niech się trochę rozpali.
A ten lufcik, to co to jest?
A tutaj otwieramy dopływ powietrza i wtedy jest ciąg w górę.
A.
Nie dymi nam na zewnątrz. Więc trzeba zawsze otworzyć, wtedy rozpalić i następnie zamknąć szybę i z powrotem wsunąć. Nie ma tego ryzyka, że nam dym wyleci i osmoli nam kominek.
Ogień na całego.
No i teraz wciskamy, żeby to powietrze nie szło tak do góry, bo jeżeli to zostanie otwarte, no to szybciej nam się drewno wypali. Ale ładny ciąg jest. Komin jest czysty. Pięknie idzie wszystko w górę.
Też komin był sprawdzany, więc...
Był kominiarz.
Był, był. Powiedział, że wszystko jest w porządeczku. Ależ to wygląda teraz. Zobaczymy, jak temperatura podniesie się.
Właśnie to jest bardzo ważne, że można się dogrzać kominkiem, kiedy chcemy trochę zaoszczędzić gazu, bo mamy ogrzewanie na gaz, a mamy drewno, to zawsze można się wspomóc drzewem i napalić w kominku. Całe pomieszczenie tutaj w salonie wraz z kuchnią zostanie ogrzane. Z tyłu również, bo z tyłu jest komin, więc pokój z tyłu jest tak samo dogrzewany. Więc można powiedzieć, że praktycznie cały dół, gdybyśmy palili kominkiem. No i ciepełko, można się grzać. Można sobie usiąść koło kominka, jak wracacie gdzieś z zewnątrz, po ciężkich ogrodowych pracach na mrozie na przykład. Nie, bo na mrozie się nie robi ogrodowych prac. Ale wracacie gdzieś z jakiegoś spaceru, jest minus dziesięć, palicie w kominku i momentalnie jest cieplutko. Jakie zalety taki kominek ma, to już Wam mówię. Tak z perspektywy naszej, no przede wszystkim to, że dodaje klimatu. Myśmy chcieli mieć dom z kominkiem, dlatego taki też wybraliśmy. Kominek uatrakcyjnia wnętrze, dodaje tego klimatu, szczególnie wieczorami, kiedy mamy jesień czy zimę. Zgadza się?
No, zgadzam się w stu procentach.
No i kwestia estetyczna. No, wnętrze z kominkiem wygląda moim zdaniem dużo ładniej. Nie każdy może się z tym zgodzić, no ale według mnie, jeżeli jeszcze kominek jest ładnie uzdobie-, ozdobiony, tak jak u nas, pięknym lustrem, no to robi tą robotę.
Sobie przysiądę, bo tutaj tak fajnie, cieplutko aż.
Kolejną zaletą, oprócz tej wizualnej, jest to, że pomieszczenie się bardzo szybko nagrzewa. Szybciutko jest temperatura ciepła, jest to doskonała alternatywa dla innego ogrzewania. My mamy ogrzewanie gazowe, palimy w kominku i bardzo szybko jest ciepło we wnętrzu.
Tak, ale szyba jest strasznie gorąca.
No to lepiej szyby nie dotykaj.
<laughs> Aż się sparzyłam już.
Ale po prostu do tej, jak siedzę tutaj, to aż mi bucha po twarzy tym ciepłem, także super.
No, dlatego no, żadne ogrzewanie tak szybko tego ciepła nie odda jak kominek.
Mm. Tak, wystarczy tylko tutaj na przykład bliżej y, podejść, usiąść sobie i momentalnie człowiek się zagrzeje, więc no kurczę, fajnie.
Ale te, teraz robią te kominki z płaszczem wodnym, że od razu na kaloryfery czy na ogrzewanie podłogowe woda się jest podgrzewana. Ten kominek nie jest z płaszczem wodnym.
W zupełności nam to wystarcza.
No pewnie.
Z minusów to na pewno to, że trzeba wyrzucać popiół.
No i trzeba uważać. Mamy tutaj jasny dywan.
O, właśnie.
Dobrze jest, że tutaj są płytki położone i jakoś ten porządek można utrzymać.
Mhm.
No i trzeba jeszcze kontrolować sadzę i czystość komina. Komin musi być drożny, czysty. Nie można palić mokrym drewnem, jakimś papierem, bo wtedy komin się zapycha, sadza się na kominie może zapalić, więc na to też trzeba zwracać uwagę. Ale jeżeli robimy to wszystko z głową, kontrolujemy, no to wszystko będzie nam służyć. Ciąg jest idealny, więc wspaniale. No właściwie wiele minusów nie ma. Trzeba czasami drzewo nanieść, narąbać, ale to dla zdrowia czasami jest też dobre. No i to sprzątanie. Popiół wywalać, uważać na panele, dywan i tyle. Kontrolować sadzę w kominie. Więcej zalet. Także polecamy kominek. Teraz są te biokominki takie, które y, też podobno grzeją trochę, ale to są różne opinie na ten temat. Co tradycyjny kominek, to jednak tradycyjny. A już tu już mi się gorąco robi, trzeba odejść kawałek.
Ale tutaj jak teraz odeszłam, to jest mi chłodno.
No bo to się szybko człowiek przyzwyczaja do temperatur. W naszym przypadku mamy trzy źródła ciepła właściwie. Pierwsze to jest gaz, drugie kominek, no i trzecie jeszcze klimatyzacja, która w zimie może grzać. Więc warto mieć więcej niż jedno źródło. W razie jakiejś awarii dobrze mieć alternatywę, co nie?
Dokładnie.
Już?
Mhm. Nie tak jak chłopa. <laughs>
Gorąco się zrobiło już, nie?
No.
Chcieliśmy Wam bardzo podziękować za coraz więcej komentarzy oraz subskrypcji. Z racji tego, że zbliża się tysiąc subskrypcji, wrzucimy bonus na nasz kanał, nasz teledysk, więc dobijamy subskrypcję i oczekujemy.
Dzięki, że byliście z nami. Będziemy mega wdzięczni za łapkę w górę, za zasubskrybowanie kanału, naciśnięcie dzwoneczka i widzimy się w kolejnych odcinkach.
Cześć!
Cześć!